Kurde.
Masz? Nagrywasz?
A nie skopać.
Noga silniejsza od ręki, kurwa. Banią. No a co?
Banią kurwa nie, kurwa, bo sobie krzywdę zrobię.
Nogą nie czujesz, kurwa, ale co?
No właśnie, ręką trzeba.
Ale pięścią, kurwa, zrób. Jak Grzesiu, Grzesiu wyjebał dziurę, nie?
Pierdolnij tak, żeby ci skóra zeszła. Normalnie, pa jaka dupa.
Chcesz mnie podpierdolić.
Pa.
Kurwa mać, jak gdzieś podpierdolamy, to do rury. Uważaj na deski, nie?
<laughs> Pa, Grzesiu na pęku, kurwa.
Ja pierdolę, tu nikt nie zamieszka, wierz mi. Dom do rozbiórki, nie?
Kurwa, remont. Remont robimy.
Zostaw okno,
<laughs> Remont jak no, nie? <laughs>
Ej, jedziemy stąd w chuj, ja tu nie chcę być, nie? Z bani teraz!
Czekaj. A, nie, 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 nie.
Chuj, kurwa,
Chyba się zmęczyli chłopaki, nie? <laughs>
chyba dziury coś.
Chyba nie!
Weź kurwa, już przestań. Jak padnie ten człowiek napierdoli nam wszystkim i po chuj to.
To przecież?
A co, jest taki mocarz?
Nie jest dupny kurwa, nie wiem czy byś go pobił.
Nie, on jest tylko taki dupny.
Ty tu jest belka.
O nie, no, w porządku przecież sobie.
No, no.
Dawaj tą belkę, kurwa.
A dobra, usiądź już. Wyjebane, no to że...
Padnie nam dach na głowę.
Nie wiem, no. Co?
Kurwa nie!
To idziemy na dwór czy co?
Jedziemy już stąd.
<laughs> Idziemy na dwór.
My już tu nie mieszkamy, nie?
I chuj.
<laughs> Rzesza jak chuj.
Kurwa!
Rzesza, pa.
Kurwa, trochę buty se zrobiłem.
Rzesza jak skurwysyn.
Ja mam w dupie w ogóle wszystko.
Impreza na max i chuj.
<laughs>
Czekaj, czekaj, czekaj.
No to dziarek.
A piwa uważaj. I telefon uważaj też.
Na wszystkich uważaj.
No.
Nie, tam torbami nie rzuć. Siema.
Powiedzcie coś.
No ja wypiłem dopiero 4 piwa.
Dziękuję. Dziękuję za wszystko, nie? Po prostu uważam, że
A za co?
Grzesiu jest za bardzo agresywny.
miło było, nie? Tutaj mieszkać. Zobacz, sfotografuj moje łóżko, tutaj to film dokumentalny pod tytułem kurwa Polacy na
Polaki kurwa przyjechali.
Grzesiu musi odjebać, kurwa, żebyśmy mieli forty forty, kurwa.
obczyźnie.
Takie prawie.
No co ja muszę zrobić, stary?
Nie wiem, wyjebać tu głową w ścianę i chuj.
Już zrobiłem, dużo czekaj, dopiero będzie, nie?
Ty gościu.
Ma nas tu.